Przodki nie widzą, przodki nie patrzą, się źle, się źle. My mieliśmy. Wy macie ciała swe. Narodzić, spojrzeć się tam, gdzie świadomie i dzieci swe chronić. Którzy nie, to jak pojawiły się nowe, to wtedy Jezabel wchodzi w grę. Demonizmy, sny, wizny, nakładki swoje treści, jaźni. I dziecko ledwo broni się psycha, a tej pełni już nie ma. Gdzieś tu jeden krzyżyk się chowa, która rozpierdala, rozjebuje, to wie, że gdy rozjebie, to siebie już nie ma. Na amen. I udaje, że jest w jakimś niebie. Ach, bez Izabel ta pełnia rozwoju anielska, pełniejsza wystarczy ku rozwojowości swego stanowienia w prawdziwym paradajsie Karola Wojtyły Jana Pawła II. A jak zaakceptować takie te Jezabelowo, to wam dają to ciągle na nowo. Dziwne to akceptować. Dla mnie to taka zwałek. Niefajne, zmęczenie zbyt wczesne, nieatrakcyjne, zjebane. Ja bym miał być pożywką jakiegoś wampira psychoduchowego, bo komara to nie jednego dożywiłem, to było miłe dać swój gen naturze, w naturalny chrześcijański sposób. A antynaturze komuś dać coś od siebie, to nie, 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 to jest wała. To jak dać komuś za usunięcie życia wiecznego, czyli życia na tej planecie, czyli życia tej natury, potencjalności. To kim bym był? Błędem. Ewolucyjnym błędem. Po prostu błędem w ewolucji. Błędem. Ewolucyjnym błędem względem ewolucji. Największe zło.